Listen up, I gotta tell you, there is something you should know. I have never.
Cześć i witam Was serdecznie w nowym odcinku na moim kanale i dzisiaj mamy mały update, jeżeli chodzi o Britney i całą sprawę jej ubezwłasnowolnienia. Jeżeli jesteście na bieżąco, to super, zaraz zaczynamy. Jeżeli nie wiecie, o co chodzi z Britney, to wszystkie filmiki po kolei macie podlinkowane u mnie na dole, aby dowiedzieć się, o co chodzi z tym, że nasza ikona, księżniczka muzyki pop jest ubezwłasnowolniona. Zacznijmy od pana Andrew Wallet. Andrew Wallet to osoba, która była jakby zarządcą jej budynków. On zarządzał wszystkimi budynkami, które w posiadaniu ma Britney Spears i Britney oficjalnie w sądzie poprosiła, aby on już nie był tą osobą, po czym on po drobnej zapłacie stu tysięcy dolarów odszedł dobrowolnie z tej pozycji. Jednak ojciec Britney złożył pismo, że chciałby, aby Andrew powrócił do swojej roli bycia zarządcą jej budynków, mimo tego, że Britney nie zgadza się na to. No ale tak jak wiemy, Britney jest ubezwłasnowolniona i to jej ojciec podejmuje za nią decyzję. Jeżeli chodzi o kolejną sprawę sądową, to odbędzie ona się w listopadzie, ale tutaj podam Wam parę nowości, które, które zostały opublikowane przez różne serwisy, portale informacyjne w Ameryce i są to um, prawdziwe informacje. Więc pan Wallet w wywiadzie dla Daily Mail powiedział, że według niego prawdopodobnie Britney będzie ubezwłasnowolniona do końca swojego życia. Mówiąc dokładniej, Britney jest ubezwłasnowolniona nie bez powodu. Ludzie, którzy biorą udział we Free Britney Movement, nie wiedzą nic o tym, jak działa prawo. Znam ludzi, którzy wyszli z bycia ubezwłasnowolnionymi, ale nigdy o tym nie słyszymy, bo tacy ludzie często nie są celebrytami. Czasami ludzie tkwią w, nawet w tym całe życie. Nie mówię, że to stanie się z Britney, ale jest taka możliwość. Więc słuchajcie, no nieciekawie to wygląda dla Britney, ale pozytywną informacją jest to, że na ostatniej rozprawie jakiś tydzień temu właśnie w sądzie ojciec Britney podpisał kolejne pismo, w którym chce anulować to, aby Andrew Wallet znowu wrócił na swoją pozycję bycia zarządcą jej budynków, więc jest to super informacja dla Britney. Ona nie chciała od początku, żeby on wracał do tej pozycji. Ponoć okradł ją on na pięćdziesiąt dziewięć milionów dolarów. Tak jak mówię, to jest ponoć, nie mamy tutaj na to żadnych dowodów. Jednak no, w końcu Britney dopięła tutaj czegoś swego i Andrew nie będzie wracał na tę pozycję, co wiele internautów oburzyło, oburzyło, a raczej sprowadziło do takich refleksji, to to dlaczego on, dlaczego jej ojciec anulował tę całą prośbę, dlaczego wycofał się z tego, by Andrew wrócił do swojej pozycji i wiele internautów uważa, że coś mają za uszami i coś ukrywają, jeżeli wycofali się z tego, bo jeżeli byłoby to dla jej dobra, no to dlaczego nie kontynuowali ze swoją decyzją, tylko postanowili na odwrót. W ostatnim odcinku wspomniałam o prawniku Britney, czyli o panu Ingham, Sam Ingham.
I słuchajcie, on w kolejnym wywiadzie do jakiegoś portalu porównał Britney do pacjenta w śpiączce. Bardzo nieciekawe porównanie, wiele fanów, internautów Britney oburzyło się czymś takim i wszyscy żądają przeprosin i sprostowania, aby taki artykuł nie wisiał w internecie. I już Wam mówię dokładniej, o co chodzi. Sam Ingham był na rozprawie sądowej w zeszłym tygodniu i powiedział, że Britney nie chce już występować, ale jej ojciec, który, jeszcze raz przypomnę, jest osobą, która ją ubezwłasnowolniła, chce, aby ona kontynuowała swoją karierę. Sędzia zapytał e, pana Sama Ingham, czy Britney podpisałaby deklarację o swoich uczuciach co do bez, ubezwłasnowolnienia, aby sędzia i wszyscy obecni wiedzieli, jak ona naprawdę się czuje, na co Ingham odpowiedział, że Britney nie jest na tyle sprawna psychicznie, aby to podpisać. Po czym powtórzył, że jest ona jak pacjent w śpiączce, mimo iż nie jest w śpiączce farmaceutycznej i faktycznie może funkcjonować na co dzień, to nie jest ona na tyle sprawna psychicznie, aby nawet podpisać dokument i to on powinien odpowiadać e, za nią. Bardzo dziwna informacja, bardzo niepokojące to jest, dlaczego on uważa, że on nawet nie może podpisać e, dokumentu. No i bardzo nieładne porównanie, żeby powiedzieć, że Britney jest aż tak niestabilna, bo na to dowodów nie ma, słuchajcie, ona nadal funkcjonuje jak człowiek. Wielu rzeczy jej nie wolno, to prawda, no ale na pewno, no nie wiem, no na pewno podpisywała jakieś kontrakty w swoim życiu w ciągu ostatnich dwunastu lat, nawet choćby występowanie w Las Vegas, więc dlaczego nie mogłaby podpisać e, swoich własnych uczuć? Powinny po prostu być jej własne uczucia, powinna, ona w ogóle powinna być w tym sądzie, mówić, jak naprawdę się czuje, żeby wszyscy widzieli też to z jej perspektywy, czy ma problemy psychiczne, czy nie. No bo tak to ktoś inny za nią odpowiada, to mogą cokolwiek powiedzieć w tym sądzie, prawda? W każdym odcinku mówię też Wam o osobach, które są celebrytami, jakichś aktorach i tak dalej, którzy przyłączają się do tej całej akcji Free Britney. Słuchajcie, po całej tej akcji właśnie, gdzie nagłówki wszędzie w internecie były takie, że Britney została porównana do pacjenta w śpiączce, Sharon Stone, słuchajcie, Sharon Stone, kto nie zna Sharon Stone, zostawiła Britney komentarz mówiący, że każdy powinien mieć prawo do wybrania własnego prawnika i nie powinno być im to prawo odbierane. Więc słuchajcie, coraz więcej osób stoi po jej stronie i po prostu walczy o to, żeby miała ona jakąś, jakie, cokolwiek do powiedzenia, jeżeli chodzi o ten cały temat. Jeżeli chodzi o Instagrama Britney, no to wstawia ona cały czas te same zdjęcia. Ostatnio wstawiła też jakieś filmiki, które wskazują na to, że jest na wakacjach. Wygląda na bardzo szczęśliwą. Ludzie oczywiście doszukują się tego, czy te filmiki są nowe, czy nie są one może stare, czy to wszystko nie jest znowu wielką konspiracją yy, i wiecie, i plikami, które są przetrzymywane latami i dopiero wypuszczane później. Jednak jakiś chłopak w internecie powiedział, że on wpadł na Britney Spears właśnie w miejscu, w którym ona jest na wakacjach. Powiedział, że była ona na spacerze z mężczyzną, którego on nie poznaje, nie wie, kim on był. Pytał się ich o wskazówki i Britney odpowiedziała swoim słodkim głosem dane wskazówki, które były poprawne. No i wstawił też zdjęcie, jak ona odchodzi z tym mężczyzną. Faktycznie wygląda to jak Britney. On opisał dokładnie, jak ona wyglądała, co na sobie miała. No ale internet wybuchł, kim jest ten mężczyzna, ponieważ nie był to jej narzeczony, ani ojciec, ani nikt, kto był wcześniej fotografowany z nią publicznie i była ona tylko z nim. Wiele osób dopisuje sobie historię, że pewnie to jest kolejny opiekun, osoba, która zajmuje się nią i tak dalej, i tak dalej, ale to są wszystko jakieś straszne domysły i my tak naprawdę tego nie wiemy. Jednak jest to jakiś tam dowód na to, że ona faktycznie jest na tych wakacjach i ma jeszcze coś z życia plus siedzenia w domu, prawda? Więc tak, słuchajcie, tak w tej chwili wygląda ta sprawa, jeżeli chodzi o taki mały update co do tego wszystkiego. Tak jak mówię, kolejna sprawa odbędzie się w listopadzie. Nie wiem, czy Britney ma tam być, czy nie. Tego dowiemy się pewnie już danej daty. Więc słuchajcie, to tyle, jeżeli chodzi o update. Wszystkie profile na Instagramie, różne grupy w internecie i fora szaleją na temat tego, co się dzieje i zagłębiają się w to wszystko jeszcze, jeszcze bardziej. Coraz więcej celebrytów wypowiada się na ten temat bardzo grzecznie, ale wiedzą, co się dzieje. Więc tak, słuchajcie, to było tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Na pewno dam Wam znać, co się będzie działo w nadchodzących dniach, tygodniach, jeżeli będą jakiekolwiek nowe wiadomości. Jestem ciekawa, jak rozwiąże, jestem ciekawa, jak rozwiąże się cała sprawa tego, że Britney nie chce, aby jej ojciec był już jej opiekunem, więc tu też ciekawa sprawa, co będzie dalej. Czy faktycznie z, anulują to całe ubezwłasnowolnienie, wybiorą inną osobę, czy jak to będzie wyglądało. No i tyle. Powiedzcie mi, co myślicie, dajcie znać, czy słyszeliście coś nowego, czy są jakieś nowości, czy zauważyliście coś może na jej Instagramie. Chętnie się w to jeszcze bardziej zagłębię. Ja, tak jak mówię, cały czas obserwuję sytuację i będę Wam dawać znać, co się dzieje dalej. W tej chwili Wam dziękuję już serdecznie za oglądanie tego filmu. Pamiętajcie o tym, by zostawić kciuki w górę, subskrybować mój kanał, jeżeli tego jeszcze nie robicie, obserwować mnie na Instagramie i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!